No dobrze, Jolu, to teraz wykręcamy kolejny numer. Tym razem przeniesiemy się tradycyjnie do kina za rogiem, śpiewająco, bo zawsze, właściwie to od wczoraj śpiewaliśmy sobie. Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. No i zgodnie stwierdziliśmy, że mm, póki są ferie, niech ta zima będzie z nami. I niech będzie z nami kolejna propozycja filmowa kina za rogiem. Nie wiem, czy już mamy połączenie. Hu, hu, ha, zima zła.
Halo, halo, czy się słyszymy? Tak, jesteśmy już na żywo, pani Anito. Jesteśmy w kinie za rogiem. Z tego, co tutaj mam przecieki z dobrych źródeł, to dzisiaj porozmawiamy o filmie dokumentalnym, tak?
Tak, tak. Ja sądzę, że takie filmy właśnie też znajdują się w Bibliotece Kina za Rogiem i trzeba o tym powiedzieć, bo to jest wielki dorobek i, i ważna sprawa. Dla wszystkich, bo ten film mogą zobaczyć i dziadkowie, i rodzice, i dzieci również. Powinny nawet zobaczyć ten film. To jest dokumentalny, biograficzny film produkcji polskiej w reżyserii Doroty Kędzierzawskiej ze zdjęciami Artura Reinharta i muzyką Włodzimierza Pawlika.
Mhm. Y
To będzie inny świat. <laughs> A, no i chciałam zacząć szybciutko, bo pewnie mam mało czasu. <laughs>
tak, <laughs> czekamy.
Ferie niestety się kończą.
To może wspomnę o Dorocie Kędzierzawskiej, bo to jest reżyser filmowa i scenarzystka przede wszystkim, urodzona w pięćdziesiątym siódmym roku w Łodzi, niedaleko nas. Jest córką Jadwigi Kędzierzawskiej, autorki filmów dla dzieci. I od dzieciństwa jest bardzo zżyta z planem filmowym, bo często towarzyszyła matce. Przede wszystkim filmy, które robi, to z założenia są niekomercyjne i opowiadają o trudnych, jak i bolesnych sprawach. Mówią o ludziach samotnych, ubogich, beznadziejnie oczekujących uczucia zrozumienia, pomocy i tak dalej. Ale Dorota Kędzierzawska jest wyjątkową reżyserką, bo bardzo starannie buduje każde ujęcie. Zwraca uwagę na detale, scenografię, światło i kolor. Najdrobniejsze gesty. Będziecie Państwo mogli zobaczyć po prostu to wszystko w filmie Inny Świat. Ale obraz filmowy jest dla niej chyba najistotniejszy. To jest sprawa pierwszorzędna w jej twórczości. To jest podstawowa forma przekazu. Słowo jest używane bardzo, bardzo niewiele, z zadziwiającą niemal oszczędnością, ale Dorota mówi o sobie, jestem sama taka ja jestem, po prostu. Mało mówię. Dlaczego więc moje filmy miałyby, miałyby być przegadane? I, i tak wracając już, już właśnie do filmu Inny Świat, skracając szybciutko i opowiadając o tym, zachęcić Państwa bardzo bym chciała, bo to jest filmowa opowieść o świecie, którego już nie ma. Bohaterką tego filmu jest wybitna aktorka teatralna i filmowa Danuta Szaflarska. I przez symboliczne dziewięćdziesiąt siedem minut filmu
Mhm.
Jest, to, to jest jakby nawiązanie bezpośrednie do wieku aktorki, bo Danusia w czasie powstawania filmu miała właśnie dziewięćdziesiąt siedem lat. Będziemy mogli, mieli okazję zobaczyć świat widziany oczami tej naprawdę wyjątkowej osobowości polskiej kultury.
Mhm.
Nie wiem, no w dobie internetu to mogłoby się nam wydawać wszystkim, że wiemy wszystko o wszystkich, prawda? I nic już nas nie, nie jest w stanie zaskoczyć. Ale to nic bardziej mylnego, bo dowodem na to jest właśnie ten film Inny Świat.
Mhm.
Bo pani Danuta Szaflarska odsłania nikomu dotąd nieznane fakty ze swojego życia. Ale nie byłoby prawdopodobnie tego obrazu, gdyby nie przyjaźń pani Danusi z panią Dorotą. Bo one zrobiły ze sobą kilka, y, kilka y, filmów. Y, między innymi bardzo wzruszający dramat Pora umierać.
Genialny film.
Y, zrobiły również film Diabły, Diabły, gdzie pani Danusia Szaflarska y, zagrała wiedźmę. I film Nic, y, gdzie y, zagrała y, Jędzę.
Mhm.
A Inny Świat, to co dzisiaj będziemy mogli zobaczyć, to jest naprawdę niezwykła opowieść, którą ogląda się z zapartym tchem. A w filmie przeplata się wiele wątków z jej życia, bo opowiada o swoim dzieciństwie, o okresie studiów aktorskich, o małżeństwie i o okresie drugiej wojny światowej. Ale podczas tych rozmów wszystkich to w ogóle ona niesamowicie tryska humorem w ogóle, ma dystans do wielu sytuacji. Opowieści, na przykład jest taka opowieść o suszeniu pielów w czasie Powstania Warszawskiego. Ale z drugiej strony też czasami pojawiają się też takie, no dla mnie bardzo wzruszające momenty, w których zaczyna pani Danusi drżeć głos, wracają wspomnienia, są momenty wzruszenia. Pani Dorota Kędzierzawska pokazuje panią Danusię jako kobietę taką z bardzo bogatą historią, bo jej życie nie oszczędzało.
Ale musimy przypomnieć te, też, że, że Danuta Szaflarska, to mówimy tutaj o tym jakby schyłku już jej kariery, ale początek to Zakazane piosenki, prawda?
I...
I to też film, który na stałe wbił się w historię polskiej kinematografii.
Tak, tak.
A ja mam jeszcze jeden taki film z panią Danusią, który bardzo jakoś, nie wiem, z wielkim sentymentem do niego wracam. To jest film Juliusza Machulskiego Ile waży koń, koń trojański, gdzie tam też, wydaje mi się, ma taką niezapomnianą, niezapomnianą rolę.
<laughs> Tak, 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 tak. Ja, pozna- ja przyznaję, że ja bardzo dawno już widziałam ten film i jakoś tak nie skojarzyłam. Ostatnio jakby ja, ja bardziej pamiętam jej ostatnie y, y, wydarzenia jakby filmowe.
Mhm.
Y, Na przykład, bo w Kinie za rogiem też jest taki film Między nami dobrze jest. To jest taka adaptacja, y, to jest tekst Doroty Masłowskiej.
Mhm.
I, i, i też zapraszam bardzo do zobaczenia tego filmu. Znaczy to jest spektakl teatralny, który jest ekranizowany i, i przełożony na, na, do kina. Ale to jest też, dlatego mówię, ten, ona grała przeróżne role.
O pani Danucie Szaflarskiej można by było opowiadać bez końca.
No mimo upływu lat, o których mogą świadczyć jakby liczne zmarszczki jej i białe włosy i, i, i w <laughs> filmowej tej Halince Tokarskiej, nie? Drzemie taka siła, niesamowita energia. Jest przykładem, przede wszystkim pani Danusia jest przykładem tego, że mimo wieku można być wciąż młodą duchem, nie? No.
Czyli co, polecamy serdecznie filmy z panią Danutą Szlaf- Szaflarską. To jest naprawdę piękny...
No i czy może jeszcze jakąś ciekawostkę, ciekawostkę z życia, może, nie wiem, bo oprócz tego no rzeczywiście nie dam, nie, nie dam rady tutaj wymieniać jej wszystkich nagród i odznaczeń, bo była wielokrotnie odznaczona i nagradzana. Natomiast myślę, że warto też powiedzieć coś właśnie, zawsze się staram przemycić takie ciekawostki z życia, bo była dwukrotnie zamężna i dwukrotnie rozwiedziona.
To słuchamy. Słuchamy. Mhm. Mhm.
Miała dwie córki, Marię ma i z pianistą Janem Ekierem i Agnieszkę ze spikerem radiowym Januszem Kilańskim. I z pierwszym mężem Janem, poślubionym w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, rozstała się po, zaraz po Powstaniu Warszawskim, gdyż oczekiwał od niej tego, że będzie zajmowała się sprawami domowymi, a nie aktorstwem. No to się z nim rozstała. A drugie małżeństwo to także nie przetrwało, zakończyło się rozwodem w sześćdziesiątym roku, bo jak twierdziła pani Danusia Szaflarska, kolejny mąż miał problem z tym, że mam własne zdanie i nikogo o pozwolenie nie pytam. No i chociaż do, od czterdziestego dziewiątego roku mieszkała w Warszawie, no, przez ponad pięćdziesiąt lat na Starym Mieście, to bardzo chętnie odwiedzała rodzinne Kosarzyska. Miała tam drewniany domek, do którego bardzo często przyjeżdżała. No, zagrała ponad osiemdziesiąt ról teatralnych i sto ról filmowych.
Mhm. Czyli...
I tak jak mówiłyśmy, no, wybierała różne role, współczesne i historyczne, grała kobiety pełne życia, energii, jakieś takie powabne, bardziej wyraziste, ale była najdłużej pracującą i żyjącą polską aktorką.
Mhm.
A po śmierci mm, podkreślono znaczenie jej dla kultury polskiej i aktor Olgierd Łukaszewicz, prezes Związku Artystów Scen Polskich, powiedział: Danuta Szaflarska pozostała na nieboskłonie gwiazd polskiego teatru, filmu, telewizji do końca życia. To fenomen, Świadczy to o niezwykłej wirtuozerii warsztatu, który opanowała w sposób zdumiewający, ale także o człowieczeństwie, które zachowała. I w opozycji do wielu artystek, które dodają sobie pewnej aury, zapożyczając ją z ról, które grają, zachowała swoją naturalność, prostotę, zachowała siebie.
Myślę, że to jest piękna puenta naszej rozmowy i wraca, myślę, że to jest piękna, barwna postać e, polskiej kinematografii.
Tak.
Pani Anito, bardzo dziękujemy i dziękujemy za całe, e, za wszystkie spotkania, które, które odbyły się w czasie ferii w, w, w kinie, tak, w kinie za rogiem.
To był naprawdę inny świat. A o pani Danucie można by było opowiadać bez końca. szóstego lutego, gdyby żyła, obchodziłaby sto szóste urodziny. Jeszcze warto również przypomnieć, że jej pseudonim z A K to Młynarzówna.